Bo każdy człowiek musi się narodzić na nowo na tej ziemi. I to właśnie wam głosimy. Jedyny ratunek, czy to stacjonarnie, czy mobilnie, tak jak widać tutaj w tle. Autobus, którego możesz sięgnąć po uwolnienie i uzdrowienie.
Ludzie religijni nie chcieli go przyjąć. Ludzie religijni nie chcieli, aby Jezus zamieszkał w ich sercu. On jako Bóg zdecydował się być człowiekiem i przyszedł w ciele. I kiedy poszedł na krzyż, to każdy grzech został unicestwiony, bo jest powiedziane, że Bóg jest sędzią, ale jest sędzią sprawiedliwym. I co On zrobił? Osądził grzech w ciele, osądził Chrystusa za ciebie. Bez Jezusa jesteś winnym.
Mam dla was bardzo ważną informację. Dziś jest ten dzień. Dzień zbawienia. Dzień zbawienia dla każdego. Nie jutro, nie wczoraj, lecz dziś. Właśnie w ten sposób Bóg tak ukochał świat, że Syna swego jednorodzonego dał, by każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, lecz miał życie wieczne. Każdy, kto w Niego wierzy. Nieważne, czy siedzisz teraz pijesz browara, czy jesteś abstynentem. Nieważne. Każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, lecz miał życie wieczne.
Ponieważ sama tak nienawidziłam życia, że doprowadziłam sama siebie na dno. I słuchajcie, i z tego dna przyszedł do mnie Jezus. W 2016 roku dostałam informację, że muszę się narodzić na nowo, że jestem martwa duchowo.
Dzisiaj żyję z Bogiem i nie piję i nie ćpam.
Amen.
Żyję normalnym życiem.
Amen.
A ja myślałam, że tak ma wyglądać moje życie, że moje życie to jest patologią, ale ja żyłam w kłamstwie, bo życie bez Boga jest kłamstwem. Ja nigdy o tym nie wiedziałam, nikt mi o tym nie powiedział. Dzisiaj macie taką okazję, że usłyszycie dobrą nowinę. Zastanówcie się nad tym, co to będzie, jeżeli jutro się nie obudzisz. Dzisiaj możesz podjąć decyzję.
Na mocy imienia Jezus ja ogłaszam zmartwychwstałe serca.
Amen.
Amen.
No i po robocie wracamy.
Nie, jedziemy dalej.
A jedziemy na złote, nie?
No.
Na złote teraz.